Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj zapraszam Was do rozpakowania no bardzo, ale to bardzo fajnej paczki. Przyszła od Asusa, zresztą to widać. ZenFone 3, oficjalny hashtag, niesamowite dzieje się teraz. Tutaj jest kilka zagadek, jeżeli chodzi o to pudełko, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Tak, mamy taką karteczkę. Nie chcę tutaj pokazywać numeru telefonu do pani, która jest z agencji PR-owej, żeby nie było. W każdym razie tutaj kilka informacji i co mam zrobić. Bo oprócz samego telefonu jest tutaj taka jakaś fajna zabawa. Może uda mi się zrobić z tego jakąś taką mini relację, w sensie, że będę codziennie nagrywał, kiedy będą przychodzić te dodatkowe elementy. Zobaczymy. W każdym razie mam włożyć kartę i normalnie korzystać z urządzenia. I tego właśnie mam nie otwierać i mam się powstrzymać do momentu, kiedy nie będę dostawał kolejnych instrukcji i one mają przyjść właśnie na kartę SIM, która jest gdzieś tutaj też schowana. Sam telefon, zaraz do tego przejdziemy. A jeżeli chodzi o kartę SIM, to tutaj jest jakiś starterek, tak. Dobra. To chyba wszystko, jeżeli chodzi o to pudełko. Tak, to wszystko odkładamy sobie, żeby nam to nie przeszkadzało. Więc nowiutkie pudełko, nic nie otwierane. I teraz tak, tych Zenfonów 3 mamy kilka konfiguracji. I tutaj macie napisane, że jest to wersja ZE 520KL, którą możecie oczywiście gdzieś tam znaleźć sobie na stronie, tak to dokładnie wygląda. I można to urządzenie już gdzieś dostać, ale nie jest chyba jeszcze szerzej dostępne, jeżeli chodzi o sprzedaż. Jeżeli będą jakieś linki do cen, to oczywiście macie je w opisie. W każdym razie urządzenie 5,2 cala, Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli, 424 piksele na cal, więc tak to wygląda. Snap 625, Gorilla Glass 3, nowy ZenUI 3.0, Adreno 506, 3 lub 4 GB pamięci RAM. Natomiast możecie zauważyć, że tutaj jest wyszczególnione. Gdzie to jest wyszczególnione? Gdzieś tu było. Ble, ble, ble. 464. Więc to jest wyszczególnione, że mamy tą mocniejszą wersję. I otwórzmy sobie, już nie przyciągajmy. Coś to jeszcze jest zaklejone, czy to się... Nie, po prostu się tak to otwiera w tę stronę. Ok, mamy telefon na wierzchu. W ten sposób się to prezentuje. Podnosimy sobie telefon, odkładamy, zaraz do niego przejdziemy. Fajnie, bo ja nie miałem możliwości, jakoś nie udało mi się dotrzeć na IFA, żeby zobaczyć sobie to urządzenie. Ok, tu. Otwórzmy to jakoś tak, żeby tego nie zepsuć. Ok, jest kluczyk, żeby sobie po prostu naszą kartę włożyć. Z tych ważnych informacji, no to 4 GB pamięci RAM, bateria 2600, 16 megapikseli, jeżeli mówimy o aparacie, z tyłu ze światłem 2.0, z przodu 8 megapikseli też ze światłem 2.0. To właściwie chyba tyle. Instrukcja obsługi, naklejki, ładowarka. Ładowarka, no przyznam szczerze, że nawet nie wiem, czy jest to jakieś szybkie ładowanie.
To możemy zdjąć. Biała ładowarka. A, nie ma żadnego znaczenia większego. Może tak sobie to przybliżymy, żeby Wam to dokładniej troszkę pokazać. Na wyjściu mamy output 2 ampery. No, standardowo tak. Jest oczywiście słuchaweczka z pilotem, wymienne gumki i kabelek na USB typu C, więc tak to wszystko się prezentuje. Ok, odkładamy i przechodzimy już sobie do samego telefonu. Folijka, możemy sobie ją zdjąć, odklajstrować. Wow. Wow, ładnie to wygląda. Ładnie, skaner odcisków palców z tyłu, aparacik, laserowy autofokus. Tu podwójna dioda doświetlająca. Ładnie to wygląda, no bardzo ładnie. No, <laughs> zmieniło się troszkę, jeżeli chodzi o Zenfona dwójki, który był plastikowy. Ok, może sobie odpalimy to. Niech nam się odpali. Zobaczymy. Jestem ciekawy w sumie, jak wygląda ten nowy Zen UI. Mam nadzieję, że jakoś wygląda troszkę ładniej, atrakcyjnie, jeżeli chodzi o poprzednią wersję. Przyciski. No nie wyglądają, jakby były podświetlane. Mam nadzieję, że jednak mimo wszystko się podświetlają. A sama bryła telefonu jak najbardziej ok. Wygląda to bardzo w porządku. Taki niebieski kolor. Taki granatowy bym powiedział. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. No to oczywiście musimy sobie pozrywać. Z tych ważnych elementów, które tutaj widzicie, no to na dole złącze do ładowania USB typu C, mikrofon, głośnik. U góry mamy złącze na słuchawki, mikrofon. Z prawej strony przycisk do włączania. Mamy również przycisk głośności. One są oczywiście takie z taką fakturką dodatkową. Z lewej strony mamy pewno wejście na naszą kartę SIM i jest również możliwość tutaj rozbudowania tej pamięci za pomocą microSD do 256 GB. Ok, welcome. Welcome, przejdźmy sobie przez konfigurację, ja zaraz do Was wracam. Ok, jesteśmy i konfigurujemy odcisk palca, lecimy. Dodaj odcisk palca, alternatywnie wzór, ciach, standardowo. Pokazuj wszystkie powiadomienia, dalej. I teraz przykładamy sobie tutaj. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12 i gotowe jest. Jesteśmy dodani. Zabezpieczony. Tutaj później, tu dalej, dalej, dalej i gotowe. Jesteśmy. Dobra. Zobaczmy, co się zmieniło, jeżeli chodzi o nakładkę. Aby wyłączyć. Ok, dostępne. Dobra, włożyłem tą kartę SIM, którą mi tutaj polecili, że będą przychodzić te wszystkie informacje. Dobra, już nam się to jakieś rzeczy przywracają, nie przywracają. Jesteśmy, ok, nie, dziękuję, to też, dziękuję. No wygląda to troszkę inaczej, troszkę odświeżone na pewno. Aplikacje, pomiń, nie chcę. Przejdźmy sobie do ustawień, dalej, dalej, dalej.
Dobra. Sporo tych jakichś przypomnień, żeby czegoś o czymś nie zapomnieć, <laughs> jeżeli chodzi o to urządzenie. No dobra, najważniejsze jest to, że smartfon jest bardzo ładny, bardzo ładny, wygląda bardzo ciekawie. Trochę inaczej umiejscowiony ten skaner z tyłu, więc jest to pewna nowość na pewno. Jest taki trochę bardziej dłuższy. Bardzo ładne przyciski tutaj z boku, wygląda to naprawdę świetnie. Aparat za mocno nie wystaje, to nie będzie jakaś wielka przeszkoda. USB typu C przyzwyczaja nas do tego, że no już jednak to jest standard. Przyciski co prawda nie są podświetlane i to jest dziwna sprawa, dziwna sprawa, bo dobrze wiecie, że wolę jak są podświetlane. Natomiast no, ten interfejs na pewno wygląda już troszkę ładniej niż te poprzednie. Są motywy tych rzeczy, na pewno jest tutaj bardzo, bardzo dużo, jak zawsze u Asusa. W każdym razie no, prezentuje się to bardzo, bardzo przyjemnie. Zobaczymy co dalej, zobaczymy jakie te instrukcje i zobaczymy co w tej paczce dalej. Albo tutaj, albo na Facebooku i Twitterze pojawi się cała historia związana z tą paczką, więc no dajcie znać, dajcie znać, czy chcecie, żeby ona się pojawiła tutaj na YouTube, czy wystarczy na social media. Czekam na wasze informacje. Dajcie znać, co chcecie wiedzieć o tym urządzeniu. No myślę, że spokojnie, nie spieszy nam się tydzień do pierwszych wrażeń. Wystarczy, ja sobie troszkę poużywam tego urządzenia, tym bardziej, że tutaj osobna karta SIM. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.